Działa. Widać mnie wszystko? Elegancko?
Just checking.
Tak, troszeczkę podreguluj. A ja już się witam ze, ze wszystkimi słuchaczami. Witajcie, moi kochani. Znajdujemy się w rezerwacie przyrody Kingsley Park. Jest to jeden z najstarszych rezerwatów przyrody w Anglii. Drzewa, pod którymi mam przyjemność dzisiaj nagrywać dla Was, są bardziej niż pięćset lat, a więc według naszych do przypuszczeń, że tak powiem, są to drzewa przedresetowe. Fenomeny, jakie obserwujemy tutaj, gniazda pszczół na górze, e, owoce tych drzew, cała historia jest po prostu niesamowita, ale my zajmiemy się samymi drzewami i to będzie tematem mojego dzisiejszego odcinka, także zapraszam wszystkich, moi kochani, jestem tak nabuzowany energią, jestem po prostu w innym świecie. Przenoszę się jak do krainy elfów, ale o tym też za chwilę. Nie było nas, był las. Nie będzie nas, będzie las. Drzewa towarzyszą człowiekowi od najdawniejszych czasów, a obserwacja ich procesów wegetacyjnych, cyklicznego obumierania i odrodzania się od tysięcy lat inspirowała ludzką wyobraźnię, dając podstawę do twórczości mitów, wierzeń, legend. Drzewo kryło w sobie to, co dla człowieka najważniejsze: tajemnicę życia i śmierci, płodności. Sięgając koroną niebo, niebios, a korzeniami podziemia, nabierało znaczenia medium pomiędzy światem ziemskim a nadprzyrodzonym, stając się filarem kosmosu, swoistym axis mundi. Żaden inny fragment przyrody otaczającej człowieka nie inspirował w tak dużym stopniu jego mitotwórczej, mistycznej natury. Nie był mu taki bliski. Po dziś dzień symbol drzewa odgrywa bardzo istotną rolę w tradycjach kulturalnych całego świata. A w zmodyfikowanej pod wpływem przemian kulturowych formie towarzyszy nam w codziennym życiu. Jest nieodłączną częścią okresu świętowania. Wiele chrześcijańskich symboli, to jest wielkanocna palma, bożonarodzeniowa choinka, wiosenny maik i związane z nimi zachowania mają związek z dawnym kultem drzew. Świadectwa albo relikty tegoż kultu można znaleźć we wszystkich mitologiach, świętych księgach, tradycjach judaizmu, islamu, chrześcijaństwa, w wielu legendach, bajkach, wierzeniach, obrzędach, przesądach, wreszcie w literaturze pięknej. Carl Gustav Jung wyróżnia je obok mandali jako najbliższy człowiekowi, określający jego istotę, archetyp. Zresztą wielu z nas intuicyjnie wyczuwa tę bliskość. Podobieństwo formy, jakiej analogie zależy, zależności pomiędzy sposobem istnienia życia drzew a mamy so, samym sobą, to samo gdzieś zakorzenionym, niepowtarzalnym, cyklicz, niepowtarzalnym, cyklicznie się duchowo odradzającym. I nie jest to bynajmniej przejaw sentymentalnej naiwności poetyzy- poetyzującego ekologa. Skoro uczucie to towarzyszy człowiekowi od początków istnienia ludzkości, stanowiąc niejako trzon, rdzeń jego kultury duchowej. W wielu, w wielu mitologiach, także w polskich podaniach ludowych, drzewo przedstawiane jest jako centrum wszechświata, źródło życia i powstania człowieka, drzewo kosmiczne. Babilończycy umieszczali je w centrum, wyobrażając sobie w postaci gwieździstego nieba, wznoszącego się w, w kierunku oceanu, otaczającego i podtrzymującego świat. Liście miały być obłokami, a owoce gwiazdami. W indyjskich Upaniszadach drzewo kosmiczne przedstawiane jest z korzeniami unie- uniesionymi w górę. Korona zaś stworzona jest z ziemskich żywiołów, powietrza, wody, ziemi i ognia. W wielu kulturach za centrum wszechświata przyjmuje się górę z drzewem rosnącym jej wnętrzu lub na szczycie. W tradycji słowiańskiej drzewo wyrasta z oceanu, a w jego koronie siedzą dwa ptaki, późniejszy diabeł i Bóg, stwórcy dualistycznego świata, a u osądzonych w wodzie korzeni wije się wąż lub smok. Podobnie w tradycjach ludów skandynawskich mityczny jesion Yggdrasil pilnowany jest przez węża, a w jego koronie mieszka orzeł.
Ludy syberyjskie w centrum umieszczają brzozę, na której gałęziach mieszkają wyobrażone także w postaci ptaków dusze, po które wyprawiają się szamani podczas transu. Wyobrażenie raju związane jest z drzewem, nie tylko w tradycji biblijnej. W legendach Jakutów raj jest złotym pępkiem ziemi, w którym pierwszego człowieka wykarmiła swym mle- mlekiem kobieta wychodząca z połowy z pnia drzewa. Pigmeje, Semangowie z Afryki wierzą, że z korzeniami drzew wyrastają piersi dające mleko, którym karmią się dusze nienarodzonych dzieci. W biblijnym raju, oprócz drzewa wiadomości dobrego i złego, którego zgubnym owocem uraczyli się skuszeni przez węża pierwsi rodzice, rosło drugie drzewo życia, którego owoców wygnańcy nie zdążyli już poznać. W mitycznych wyobrażeniach drzewo jest nie tylko metafizyczną siedzibą ludzkich dusz, ich karmicielem. Wiele z nich opowiada o ludziach powstałych lub zamienionych w drzewa. W greckiej mitologii początek ludzkości wie- wieku brązowego po złotym i srebrnym dali ludzie stworzeni z jesionu. E, tutaj przerwę na chwilę i chciałbym dodać, że właśnie znajdujemy się na szczątkach wioski mitycznej z epoki brązu, datowanej na osiemset czterdziesty któryś rok przed naszą erą. Ponadto dostaniecie ode mnie, e, tak, dostaniecie, to znaczy ja zrobię w tym materiale oprócz drzew jeszcze kilka innych tych i zrobię wam wycieczkę jakby po tym całym miejscu, e, uwzględniając najważniejsze punkty e, całej tej wyprawy. Także tam też spróbuję podłożyć lektora i zrobię troszeczkę inną formę filmu. To znaczy postaram się, moi kochani, zrobić, przecież ja tego nie umiem zrobić, no ale musimy się uczyć, bo jeżeli ja mam być Indiana Jones, jeżeli ja mam podróżować w terenie i jakby żyć w kamperwarze, prze, przeżywać kilkumiesięczne przygody, to naprawdę czas najwyższy zacząć to robić, czas najwyższy zacząć to trenować i uczyć się sztuki nagrywania w terenie, a nie mogę wychodzić z tym sprzętem do, ter- do terenu. Tu musi być GoPro, to trzeba ten. Ja już to wszystko mam przygotowane, ale nie umiem tego obsługiwać, bo technologicznie jestem upośledzonym dzieckiem. Ale za to... Ale za to tu jest mój dom. Ja się czuję tutaj jak w moim salonie, kochani. Dobrze, wracamy do materiału, bo... E, przyjacielu! No albo dobra.
Co, mogę ci czymś pomóc?
Nie no. Chciałbym odpalić.
Jasne.
Hmm. Poradziłem sobie dzięki kadzidełkom. Dziękuję.
You are the smart one.
<laughs> Cheers, bro.
W mitycznych wyobrażeniach drzewo jest nie tylko metafizyczną siedzibą ludzkich dusz, ich karmicielem. Wiele z nich opowiada o ludziach powstałych lub zamienionych. Oj, chyba to już czytaliśmy, moi kochani, Michałek się oszukał. Wiara w taką metamorfozę jest również powszechna w tradycyjnej polskiej kulturze ludowej. Cechy drzew przy, przypisuje się charakterowi zmarłego i rodzajom śmierci. Na przykład zrzucający igliwe modrzew adekwatnie do swojej inności uchodzi za wcielenie ludzi zmarłych śmiercią nienaturalną. Samobójstwo, topielcy. Ten motyw wykorzystał Mickiewicz w Switezji. Brzozy, sugerujące swą bielą nie, niewinność, mają być dziewicami, które w rozpaczy po stracie ukochanego wyrosły, wark- wrosły warkoczami w ziemię. Czarny bez jest z kolei wcieleniem czarownicy. I tak dalej. Drzewa były miejscem boskim, boskich epifanii. Pierwszymi świątyniami zamieszkiwanymi przez bogów, miejscem mediacyjnym łączącym sferę sacrum z, pro, z profanum, objawiały się w, zarówno najważniejsze w hierarchii bóstwa naczelne, gromowładcy, słowiański Perun, grecki Zeus w dębie, germański Odyn w jesionie, egipski Horus akacja, Re, sykomora i tak dalej. Jak i pomniejsze bóstwa duchy, demony greckie, hemadriany, nimfy leśnie, hinduscy jakaszowie, bóstwa płodności, czy diabeł Rokita, czyli wierzba. Według legend Budda urodził się i doznał oświecenia pod drzewem figowcem. Matka Boska uciekająca z Egiptu znalazła schronienie w leszczynie albo lipie. Dlatego drzewa te uważane są za święte i szlachetne. A w średniowiecznej i ludowej plastyce obraz ukrzyżowania przedstawia Jezusa na krzyżu, lecz właśnie na drzewie. Jezusa nie na krzyżu, lecz właśnie na drzewie. We Włoszech po dziś dzień obchodzi się święto ku czci Matki Boskiej Głogowej, Lipowej, Dębowej, Goździkowej i Oliwnej. Pod drzewami składano ofiary w postaci pożywienia, krwi zwierząt czy ludzi. W wielu kurtach, kultach obrzędy inicjacji w wieku dojrzałości lub inne obrzędy przejścia zawierają nakaz samotnego pobytu w dziupli drzewa, zamieszkania w jego koronie lub długi, samotny pobyt w lesie. Drzewo jest symbolem wtajemniczenia w arkana mądrości i wiedzy tajemnej.
Według mitu germański bóg Odyn miał na dziewięć dni i nocy zawisnąć na magicznym drzewie Yggdrasil, aby posiąść tajemną wiedzę na temat run. Te słowo Yggdrasil, ja nie umiem tego wypowiedzieć, ponieważ w języku polskim nie mamy y, słów zaczynających się na y, chociaż ja często y, y, y mówię, ale nie umiem wypowiadać słów na y, stąd te moje zacięcia. Dla szamanów drzewo brzoza jest drabiną do innych światów, po której wędrują w trakcie ek- ekstatycznych seansów, by otrzymać od duchów wskazówki do rozwiązania problemów nurtujących społeczność. Sen pod tym drzewem uważany jest za proroczy, a z szumu liści można wyczytać przyszłość. W tradycji ludowej Turków osmańskich istnieje przekonanie, iż na każdym liściu wypisane jest przeznaczenie jednego człowieka. Mnie narzuca się analogia pomiędzy żyłkami na blaszce liści, a liniami dłoni, z których także odczytuje się przyszłość. Wszystkie wykroczenia prawne sankcjonowano pod drzewem. Delikwenta przywiązywano do pnia i poddawano karze chłosty. W Europie był to najczęściej, najczęściej dąb. Do dziś z wielu, w wielu wsiach można spotkać szczątki dębów chłosty lub drzewa porażone piorunem, w tradycji ludowej uchodzące za święte. Dawniej drzewa odgrywały bardzo ważną rolę w lecznictwie i magii leczniczej. Nie tylko dostarczały pokarmu czy surowców do sprzątania, sporządzania leków, ale wierzono też, że w magiczny sposób potrafiły odpędzać choroby i złe demony. Wiara w magiczną moc odnosiła się zwłaszcza do drzew porażonych piorunem. Wierzono, iż drzazgi takiego drzewa, wrzucone na przykład do mleka, odpędzały choroby, uśmierzały ból zębów, głowy. Wedle zaleceń należało po- podłubać świętą drzazgą w bolącym zębie lub ugryźć spalonym piorunem kawałek drewna i oddać z powrotem drzewu, by zabrało ze sobą ból, choroby i nieszczęścia. W symboliczny sposób. Przybijano do pni, zawieszano na gałęziach, wierząc, że drzewo uleczy ich właściciela. Pobudzanie sił witalnych skierowane było też w drugą stronę, od ludzi ku drzewom. To człowiek stał na straży ich zdrowia i płodności. Od dzisiaj w niektórych rejonach Polski zachował się zwyczaj nacierania drzew owocowych ciastem ugniatanym przez wi- wigilianą na chleb. Bardziej drastyczną i zarazem spektakularną metodą pobudzenia płodności było odgrywanie przed drzewem scen grożenia ścięciem, jeśli się nie odrodzi. Gospodarz odgrażał się drzewu siekierą, wykrzykując przekleństwa, mające przestraszyć i zmobilizować je do wydania owoców. A druga osoba, ukryta w gałęziach lub za pniem, odpowiadała w ukryciu w imieniu drzewa, zapewniając gospodarza o przyszłym urodzaju. Takie rytuały i wiara i w ich skuteczność przestrzegane są dziś jako Pocieszne zabobony minionej epoki, jednak są one świadectwem traktowania drzew jak istot żywych, a nie tylko kawałka drewna. Taki sposób myślenia można przyjąć za pierwsze normy ochrony przyrody prawa, niepisanego, zwyczajowego. Drzewo rosnące w gospodarstwie otaczano szacunkiem. Wierzono, że chroni od piorunów, jak lipa, topola czy węży jesion. Na wsiach było symbolem tradycji, sadzone przez pradziadów, przypomniało o korzeniach ojcowizny. Na dworach sadzono imienne aleje. Drzewa kolejnych potomków, królów, książąt. Wielkie wydarzenia historyczne, zwycięstwa, zawarte pokoje upamiętniano również posadzeniem drzewa. Słynne lipy Sobieskiego, osadzone przez króla w całej Polsce. Symbol drzewa towarzyszyły wielu rytuałom przejścia, zarówno w tym związanym z cyklem wegetacyjnym przyrody, jak i z życiem człowieka. Sadzone przy narodzinach dziecka staje się symbolem człowieka, jego wzrastania, życia na ziemi. W wielu kulturach grzebie się zmarłych bezpośrednio pod drzewami lub sadzi się je na grobach, co nie tylko ma ułatwić duszy zmarłego przedostanie się na tamten świat, ale stanie się również symbolem pamięci, duchowej nieśmiertelności w świecie żywych, śladem, pamiątką, pamiątką po zmarłym, a nade wszystko symbolem łączności pomiędzy życiem i śmiercią, światem żywych i umarłych, symbolem jedności wszechświata. Eee, przyjacielu, czy mógłbyś sprawdzić timer na tym, czy ja mam jeszcze czas do nagrywania? Mieścimy się w odcinku około trzydzieści sześć minut.
Dobra, spoko, może będę musiał ruszyć.
Tak, podnieś go do góry, bo timer jest na samym dole.
Dwie minuty zostało, stary, poczekaj. Nie, dwadzieścia trzy trzydzieści jeden.
dwadzieścia trzy trzydzieści jeden, czyli mam około dziesięć minut. Dobrze, dziękuję bardzo. Nic się nie dzieje, aby tylko się nagrywało. Leci dalej?
Tak, tak.
Dobra.
Będzie fajniej.
No, ustaw tylko tak. Przekręć go w bok, bo...
To jest ten kabel, widzisz, który...
Aha, on trochę ciągnie. Dobrze, to ja się tak... Dobra, nie przeszkadza. Jestem w kadrze?
Tak.
Jestem, no bo jest i tak na dalekiej kamerze. Nie ma problemu. Lecimy dalej z materiałkiem.
Będzie ciekawiej.
Będzie ciekawie. No przecież, kurde, raw robimy, tak? Raw. Impro, improwizorka, przyjacielu. Dobra, lecę dalej z materiałem. Za chwilę będą jeszcze te potwory, nie? Ale to zrobimy w innym miejscu, myślę.
Dobra, ja mierzę na swoim, dam ci znać, mniej więcej.
Dobrze jest. Dziękuję bardzo. W wielu kulturach drzewo sadzi się przy zaślubionych jako symbol więzi uczuciowej, łączącej małżonków z początku wspólnego życia. Z kolei w naszej tradycji, skądinąd patriarchalnej, zasadzenie drzewa obok postawienia domu i spłodzenia syna uchodzi za symbol męskości.
W tradycji kulturowej gest posadzenia drzewa jest równoznaczny z przejściem do innego stanu. Początek nowego życia, czy będzie to życie ziemskie, pozagrobowe, czy małżeńskie. Współcześnie również sadzi się drzewa przy grobach, choć raczej w celach ozdobnych niż magicznych. A nowożeńcy dostają w prezencie tak zwane drzewka szczęścia. Z czasem do symbolu drzewa dołączył symbol magicznego kręgu. No i mamy drzewo w mandali, wyznaczającego świętą przestrzeń. Tak składano ofiary bóstwom. Modlono się, rozstrzygano o najważniejszych sprawach, a w czasie pełni księżyca oddawano się rytualnej, aprobowanej w tym miejscu i czasie rozpuście. Święte gaje miały swoich strażników, kapłanów, strzegących dostęp do ich wnętrza. Odprawianie tam praktyki religijne znane były nie tylko skoja- skojarzonym powszechnie z tym kultem celtyckim druidom, ale wielu innym ludom starożytności, w tym Słowianom. Zresztą wartość znaczenia tego typu miejsc przebija przez wiele kart historii, kultury. Wystarczy wspomnieć słynne greckie Akademie Filozofów, Arystotelesa, Platona, czy ewangelickie świątynie do odprawiania potajemnych nabożeństw w okresie kontrreformacji. A i współczesne rezerwaty przyrody nie są przecież w warstwie symbolicznym, niczym jak właśnie świętymi gajami. Już w starożytności drzewa nie tylko otaczano czcią, ale również surowo karano za ich niszczenie lub nieuzasadnione ścięcie. James Frazer w swojej słynnej Złotej Gałęzi opisuje jedną z germańskich kar za odbieranie drze- drzewa z kory. Sprawcę takiego czynu przybijano pępkiem do miejsca po zerwanej korze i okręcano wokół drzewa, aż do wydarcia kiszek. Ten drastyczny, choć wydawałoby się mało prawdopodobny opis, świadczy o wartości, jaką wówczas przypisywano drzewom i przestrzeganiu norm zgodnych z zasadą życie za życie. Wiecie, do kogo to mówię i wiecie, do kogo kieruję te słowa i wiecie, skąd się wzięły odcinki z rezerwatu przyrody, kiedy cały świat płonie. Zrozumiecie mój przekaz? Bardzo dobrze. Nie dotyczyło to oczywiście wszystkich drzew, gdyż to właśnie one stanowiły przecież podstawowy budulec. Fakt ten nie zmieniał jednak przyjętego w tradycji nakazu, szacunku i przepraszania drzewa przed ścięciem. Księżycowe drewno to obowiązkowy materiał dla każdego z Was.
W tradycyjnej kulturze ludowej las postrzegany był w ogóle jako przestrzeń dzika, nieswoja, obca, siedziba złych sił i demonów. Jednakże ten sam las dostarczał człowiekowi potrzebnych środków do życia, wzbudzał lęk, ale i szacunek. Do dziś zachowały się na przykład w przysłowiach ślady przestrzeganego dawniej prawa poszanowania lasu. Miał on nawet swój dzień przypadający na dwudziestego pierwszego grudnia. Dzień Świętego Tomasza, w którym nikomu nie wolno było wchodzić do lasu pod groźbą śmierci. Stąd też przysłowie w Toma siedź w doma. Niezwykle bogata symbolika drzewia, drzewa sprawia, iż stanowi ono jeden z najważniejszych atrybutów kultury. Towarzyszyły człowiekowi na co dzień i od święta. Kosmiczne drzewo życia pojawia się zawsze w okresie świątecznym pod postacią bożonarodzeniowej choinki, palmy wielkanocnej, wiosennego maika. W poszukiwaniu rodzinnych korzeni rozrysowuje się drzewa genealogiczne, przechodząc pod czczoną przez Celtów jemiołą. Pamięta się o tradycyjnym pocałunku. Znaleziony jesienią pierwszy kasztan nosi się w kieszeni na szczęście. Niektórzy wypisują nadal na korze wyznania miłosne, inicjały ukochanych. Zapewne nie, czy- nie czytali frazesa. Na drzewach wiesza się święte kapliczki, kupuje rumuńskie drzewka szczęścia, a na szyi nosi krzyże. Czy zatem kult drzew naprawdę zaginął? Ja wierzę, że nie trzeba być współczesnym neopoganinem, aby odczuć wartość tego symbolu, gdyż jest on głęboko zakorzeniony, nie tylko w naszej tradycji, ale przede wszystkim w podświadomości człowieka. Źródłem do tego wspaniałego wykładu, moi kochani, była pani Dagmara Stonoż ze strony dzikie życie kropka p l. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę i zapraszam do następnego odcinka o na istotach słowiańskich żyjących w lesie. No nie mogłem się powstrzymać, żeby wam nie powiedzieć. Jaram się po prostu tym strasznie. Dziękuję wszystkim, przyjacielu. Cut off. <laughs>